Jesteśmy mali, ale prężni, także subskrybujcie, będziemy więksi. Moc z nami i z lajkami waszymi. Dla nas.
Po tej wiosce. Po co ci były krzaki potrzebne? Podziel się tą opinią z, z widzami.
Czy byłeś tam, gdzie królowie chadzają sami?
Witamy Was na kolejnym filmie na kanale Giętka Wędka. Właśnie wyjechaliśmy z Kłodzka. Michał przed chwilą skończył pracę, jest sobota i lecimy. Gdzie lecimy, Michał?
Na odmuchów?
Lecimy na Odmuchów. A metody, jakie będziemy używać podczas wędkowania, to typowo federowo.
Klasyczny feeder.
Klasyk, ale ja na nockę samą nastawiam się na pęczek czerwonych robaków i przerobię sobie wędki, wędki karpiowe i rzucimy na pęczki czerwonych robaków, może się skusi coś większego. W sumie na tak dużym zbiorniku możemy się spodziewać wszystkiego. Byłem opłacić w Paczkowie dwa dni temu, trzy dni temu, w środę. W środę kartę. Jak przyszedłem i stanąłem w kolejce o godzinie szesnastej, tak kartę opłaciłem dopiero o godzinie dziewiętnastej trzydzieści. No, w każdym bądź razie dobrze, że ten pan, który sprzedawał te zezwolenia, poczekał dłużej, żeby wszyscy mogli opłacić, bo na stronie internetowej jest napisane, że przyjmują tylko od szesnastej do osiemnastej, ale nie ma się w ogóle czym martwić, wystarczy się uzbroić tylko w cierpliwość i poczekać. Obsługują do ostatniego klienta. Kurde, jak w dobrym barze z piwem. Resztę zobaczycie na miejscu. Rano dojedzie do nas jeszcze jeden Michał, dojedzie do nas Grzesiek i prawdopodobnie jeszcze chyba Wiesiek będzie.
To nie wiem.
No ja coś słyszałem, że Wiesiek też może być.
No wiem.
W każdym bądź razie zapierdzielamy dwieście na godzinę, bo nam się już tak strasznie chce na ryby, że
Scenik ledwo buczy.
ledwo buczy, no. <laughs> Już prędkość światła rozwija. <laughs> Widzimy się nad wodą. Słuchajcie, no na Odmuchowie nie ma gdzie wcisnąć palca. Jest, mamy jeszcze jedną opcję i chyba już ostatnią. Jak się nie uda, to jedziemy na Jezioro Nyskie, na Głębinów. Jest tragedia. No ludzi jest brzeg od strony Greka.
Jak to Ligota się nazywa ta miejscowość?
Wiel...
Wielka? Ligota Wielka, cały tamten brzeg.
Ligota wielka.
No niestety, nie ma, nie ma gdzie usiąść. Mamy tutaj, znaleźliśmy jakąś fajną drogę. Jak widzicie, jedziemy. I nawet trochę dziury są połatane. Mamy nadzieję, że może jakieś stanowisko uda się tutaj znaleźć.
Która jest strasznie wyjeżdżona.
No jest wyjeżdżona i boję się, że... Ale nie ma świeżych chyba żadnych śladów.
Nie, to jest wszystko świetne.
To świeże? No więc... Albo się uda, albo się nie uda. Zobaczymy, co to będzie.
Jak się nie uda...
Głębinów. I szukamy, szukamy dalej.
A jak?
Dobrze, że udało się Michałowi zamienić i nie jedziemy wieczorem, bo mieliśmy jechać koło dwudziestej pierwszej. Tylko jedziemy godzina piętnasta szesnasta, jeszcze mamy czas, żeby poszukać jakiejś miejscóweczki. Wędki już mamy rozłożone. Jak widzicie, tutaj moje zestawy. Tak wygląda łowisko. Tam dalej jest jezioro. Tutaj ma Michał zestawy. Szybko żeśmy się rozkładali, bo jesteśmy strasznie głodni. Szykujemy grilla. Biała kiełbaska, kaszaneczka. Zobaczymy, co będzie się działo. Nocka przed nami, nowa woda. Mam nadzieję, że coś połapiemy.
Weź no, chociaż lampę wyłącz.
Ona się automatycznie włącza. A co ci przeszkadza? Ładny jesteś.
Bardzo. Się do mnie gościu podchodzi i mówi <clears throat> gdzie dostanę cement? Znaczy zaprawę taką. Ja mówię, na budowlanym. A on mówi, żartuję, chciałem brodę zobaczyć, bardzo ładna.
Ojej.
Szósta rano. Jeden jazgacz. <laughs> Przez całą noc wędkowania. Dojechał jeszcze jeden Michał. Jest i Grzesiu. Grzesiu, gdzie masz ryby?
Siema, siema. Tam połapali.
Potopiły się.
Mają tam po trzy cztery leszcze, ale do dwunastej w nocy i o dwunastej w nocy coś
Co to było?
A.
było.
Idziemy zobaczyć. Szy- szyby całe?
Może tam coś wpadło.
A może do kosza tam ktoś coś gdzieś wrzucał na placu.
Po nocnej burzy udało się nam dojechać do chłopaków. Michał i Kamil robili nockę. Niestety noc nie dała rybki ze względu na silne opady deszczu, ale już fajnie, jak możecie zobaczyć, wypogodziło się, także zaczynamy mieszać zanęty i łowić ryby. Pierwsza zanęta, na którą e, chłopaki, głównie Kamil, będzie łapał, to jest nasza zanęta, głównie pieczywo piekarnicze, które jest e, z odrobiną bentonitu, e, karmel jako e, aromat, ziemia i to wszystko w odpowiednich proporcjach zmieszane daje nam fajną mieszankę. Jest troszeczkę robactwa, kukurydzy i to będzie szło na dwa zestawy, które możecie tutaj zobaczyć. Kolejna mieszanka to jest również nasze pieczywo cukiernicze, które jest dość drobno zmielone, wyprażone. Ja postanowiłem to wszystko zalać melasą, żeby się przegryzło, tak jak możecie tutaj zobaczyć. Bardzo fajny kolor. Lepimy z tego takie kuleczki. Tutaj dodaliśmy troszkę ziemi dla przyciemnienia. Tutaj mamy zanętę głównie podnęcenie, czyli dość sporo spożywki, robaczki białe, pinki, kukurydza, gdzieniegdzie tam się przewija, jak można, możecie zobaczyć. Robaczki postanowiliśmy sobie zamelasować. Białe pineczki oraz troszeczkę jakiegoś peletu typowego śmierdziucha. No sądzimy, że akurat na niego nam bynajmniej ryby najlepiej reagują.
Były pierwsze wskazania u Michała. No i to by było na tyle.
Tak, zdecydowanie.
Czyli jak, jak wam się podobało, subskrybujcie kanał.
Czyli wracamy.
<laughs>
Tak. Rośniemy w siłę, jak ciśnienie w nas.
Tak jest.
Ach, i idziemy w las, dokładnie jak to Michał ach, upuentował. Ach, jesteśmy mali, ale prężni, także subskrybujcie, będziemy więksi. Moc z nami i z lajkami waszymi dla nas.
Fajna rybka będzie.
Mówię, bo ja tu mówię, a chuj, zaraz rzucę przy brzegu. A ten tu kurwa przy brzegu łapie.
Nie, na środku.
No, no to przy brzegu.
Ze środka.
Pierwsza ryba ze siatki dwudniowej, a już jest drugi dzień.
Trzeci. Nawet trzeci bym powiedział. Spoko. Wodery ma powiek.
Ale fajnie.
Tyca jest.
No, to spokojnie walczy, nie? Pięknie.
Pięknie, aż dupa mięknie.
Mamy go.
O, haczyk mi się zerwał.
O, Grzesiu, się zaczepił.
<laughs>
O, o, dobra. <laughs> Ten, mata jest w środku.
O. Piękne stworzonko.
Ja idę po matę.
Fajny.
Gdzie wał się jest?
Tu leży. Masz kamerą. Słuchajcie, idziemy do Grzesia. Grzesiu siedzi obok nas i ciągnie jakąś rybkę. Mówi, żeby wziąć podbierak, to może jakiś smok.
Delikatny przypał mam, wiesz?
No, to powoli. A tu jeszcze masz trzcinowisko, co nie? Pięknie, super Grzesiu. Jakby ktoś nie pamiętał Grześka, to ostatnio na filmie byliśmy w Szczecinie, łapał sandacze piękne.
Mam nadzieję, że mniej wodery.
A tym razem... Ale piękna. To płoć? Co to jest?
Ja.
Jaś. Na co?
Na haczyk.
Na dwa białe i kółko czerwoną.
Jaki jaś.
Fajny. Jasiek.
Ja.
Wyszło się chyba już tutaj.
Ale piękny. Wypiął się? To chodźmy na matę z nim się wypiął.
A nie, nie wiem.
A nie, nie wypił.
O ja.
I bardzo fajnie.
Super Grzesiek. Kurczę, ale żeś dowalił.
Ty jeździsz gdzieś po tej, po, po tej wiosce.
No tu krzaki jakieś znalazłem blisko chłopie.
Po co ci były krzaki potrzebne? Podziel się tą opinią z, z widzami.
Czy byłeś tam, gdzie królowie chadzają sami?
<laughs> Królowie!
No byłem...
Ale żeś dowalił, dobra.
Byłem tam.
Tam gdzie królowie chodzą sami.
No mówiłem, jak giętka wędka zawsze siatka w wodzie musi być.
Co nie? Niby wypuszczamy, a tu
Ty. Ale Grzesiu mówi, że wędka w wodzie.
same mięso, że ci nie wypłynęła.
No, wiem.
Dobra. Robimy przytrzymanie, później sobie porobimy zdjęcie.
Tak, Grzesiu, wrzuć go, żeby nie było.
I zobaczycie, ile udało nam się ryb złapać.
Dwie. Na razie.
Dwie, jak na razie. Dwie.
Czekaj, ja muszę wybrać je.
O, ja chciałem wziąć ryby zapomniałem. No. Misia. No, proszę bardzo. Giętka wędka pozdrawia subskrybentów.
Tak jest. Słuchajcie, mamy
Jeszcze nie subskrybują, niech zasubskrybują, bo to, to się opłaca.
na tyle wędek, co tu widzicie. Wyniki
Zobaczysz, będziesz miał wyjście na ten pas.
na razie tragiczne. Jeden duży leszcz i jeden duży jaź.
Czemu nie mamy wyników? Nie mamy mało subskrypcji. Byłoby więcej oglądających na YouTubie, byśmy się bardziej starali.
Ale niestety nie da się nic z tym zrobić. Co chwilę leje deszcz.
A tam nie.
A zapowiadało się tak pięknie.
No właśnie.
Pięknie przecież.
Ryba też nie chce współpracować za bardzo.
Mówię, że nie pracujesz wędki.
U Grześka wędka była zsunięta z podpórek.
Dlatego cię pożyczyłem. No.
Wędki przełóż.
Przyszedł schronić się przed deszczem do nas, do namiotu.
Albo zmień raz.
No i niestety nie słyszeliśmy brania. Wędka spadła, zaczepiła się o krzak. Ryba tak długo dusiła, aż zerwała przypon i odpłynęła. Grzesiek ratuje honor drużyny. Ciągnie znowu jakąś rybę. Chyba się może jeszcze ruszy po deszczu. Co?
No ja mam wodery schowane już. O.
O, to tam gdzieś ci się zaczepiło.
Weszedł zaczep.
No.
Kurde.
A ciągniesz go chociaż? O. To ty dałeś luz?
Tak.
O, pa jak ciągnie. Jest tam ta ryba dalej.
Poszło?
Ciągnie, ciągnie, pa jak napina ci żyły.
Mam nadzieję, że to się nie nagrało.
Poszło? Jest, idzie. W lewo.
Chyba weszło.
Coś dużego, fajne.
To coś większego.
No to właśnie. Ale jest.
Kurde, nie mam tych woderków.
Kamil, trzymaj tą kasę.
Ważne, żeby...
Te piętnaście dorzuciłem, nie? Tak piętnaście do pięćdziesiąt, no nie. No.
On by ci podprowadził.
Zresztą to spłuwę tam jeszcze tam ci.
Nie. Zobacz, Grzesiu, jak to zrobił.
Grzesiu se poradzi, fachowiec.
<laughs>
<laughs>
Ale fachowiec.
Jest tu, kibice są.
Uuu.
Był zaczep, wyciągnął z zaczepu. Kurde, i lechor jest.
Mamy rybę, mamy rybę, ale
A nie, to płoń.
Porządnie zanęcił.
będzie
Jo, weszło.
Powiem jak...
Pięknie.
Brawo.
Brawo.
Hurra.
I nastało słońce. To jest ta przerwa, w której się teraz łapie.
Tak jest. Dobra. Idziemy tą rybę też na przytrzymanie. Będziemy zdjęcia na końcu sobie robić.
Zbierać.
Dobra.
I tak to będzie wyglądało. Jeszcze wam pokażę rybę z bliska. Ale ładny.
Tak jak twój. Albo mniejszy, no.
No taki... Nie, chyba nie mniejszy. Może nawet większy. Dobra. Widzicie, zbieramy się już do domu. Jak widzieliście, przed chwilą wam pokazałem zdjęcia. Trzy ryby, jakie udało się złapać. Do wielkiego sukcesu nie było. Ryby oczywiście wróciły do wody. Zbieramy już cały sprzęt i zabieramy się do domu. Chociaż mamy zbierania jeszcze co najmniej z godzinę. Wędki będą dalej w wodzie, może jeszcze coś uderzy.
I jeszcze dawaj kadr, kurczę, na naszego głównego łowcę w dniu dzisiejszym.
Tak jest. Tutaj Grzesiu uratował honor.
Jest wojownik.
Jaś i leszcz.
Jo, jo, jo.
I miałby więcej ryb, tylko zamiast pilnować wędki siedział w namiocie, bo deszcz padał.
No lało, no co miałem siedzieć przy tych wędkach mokro.
No właśnie. Jak widzicie, ludzie na wędkowanie się jeszcze wybierają. Wędki jeszcze zarzucone. Michał, pożegnaj się.
Bajo!
Ty też się pożegnaj.
Trzymcie się, łapki w górę.
Pożegnaj się, Michał.
Bye!
Trzymajcie się, mordy, do następnego. Hej.